Hej siemano, z tej strony Majlogames i witam was na kolejnym odcinku. Tak więc dzisiaj będziemy grali znowu Bedwarsy. Mam nadzieję, że zostawiłeś już łapkę w górę i subskrybujesz już kanał. Jeżeli nie, to zrób teraz to właśnie w tej chwili. A gram z Michałem.
Chciałem po... Chciałbym jeszcze dodać jedną rzecz, że na pięćdziesiąt subów robimy live'a.
W piątek, mamy czterdzieści dziewięć na tą chwilę. Jak będzie pięćdziesiąt, to będzie w piątek. Nie wiem jeszcze o której godzinie, ale dam wam znać w najbliższym filmie. A więc gramy, dzi- gramy dzisiaj, gramy dzisiaj w Bedwarsy.
Tak pewnie około, nie wiem, piętnastu.
Michał jest dobry, bo subskrybuje kanał, więc zasubskrybuj ten kanał w tej chwili, a my lecimy na arenkę. Pum! Dobra, to więc jesteśmy już ludzie na arence i gramy dwójeczki, tak jak zawsze. Mamy taktykę taką, że ja o, lecę na diamenty, a Michał obudowywuje łóżko.
No.
Później lecimy na ten, ale dobra, na początku to będziemy lecili na, na diamenty. Dobra, ja sobie już tutaj kupuję wełnę. Dobra ludziska, to więc mam już dwa diamenty i buduje się do nas żółty.
Myślałem, że idzie...
To jest niezbyt dobra sprawa.
No.
Ej, musimy przyciągnąć ich uwagę, bo widzicie ludzie, tam jest zielony.
O kurde. Nie, dobra, dobra.
<laughs> Ej, dobra, wełnę, buduj, buduj, daj!
Dawaj.
Ej, jeszcze nikt nie jest na środku. Yy, biorę rzeczy i idę na środek.
A ja obudowuję dalej.
Patrzcie się, nikt czasami nie, nie buduje.
Wiem, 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 co, wiem, co mam robić.
Dobra, ludzie.
Nie stać się na to.
Mam już portki. Niebieski, jasno, niebieski! Michał!
Widzę. Uważaj, uważaj, bo on się skoczyć chyba. Dobra, zaraz się... Ej, on kopie, on kopie!
Ej, niszczy łóżko!
Ty gnoj, no, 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 no. Dobra, porobione. Tyle powiem.
Ale teraz on jest u mnie.
Nie, najgorzej.
A, dobra, ja zginąłem, nie on, bo on ma portki żelazne. E, ktoś już jest na środku?
Co?
Nie, nie, jeszcze nikt.
A ty jesteś tam u nich, byłeś?
Byłem przed chwilą. E, muszę kupić e, kilof i siekierkę.
A ja mam kilo fiśkierka.
Dobra, to poczekaj, ja, ja do nich pójdę. Ty tutaj zostań i pilnuj bazy, dobra?
Idzie ty.
Dobra, ja zaraz też do nich idę, tylko sobie kupię wełnę.
Co?
Naprawdę? A, zielony.
Ale jak? Mówiłem, zieloni mają łatwy dostęp do nas.
Dobra, ludzie, tam więc mamy dziesięć diamentów. Pójdę po Sharpnessa szybko. Michał, chodź, chodź ze mną.
Fireball, fireball, fireball. czterdzieści stabek po...
Dobra.
Pokręciło ich, pokręciło ich.
Dobra, buduję się do góry.
<laughs> Oni tu będą szli? Ja strzelę w nich i tam wiesz. Ej, oni się tam zbroją u nas.
A, no nie, dobra, spadłem, ludzie, przepraszam. Tego, że nie, zas nie zasubskrybowałeś, to właśnie teraz tam kanału, to więc zrób to teraz, żebym nie zginął następnym razem.
<laughs>
Dobra, ludzie, jakby wam to powiedzieć, przegraliśmy tamtą rundę, bo Michał
Bo typ miał makro. Kurde, on nawalał dziesięć razy szybciej niż ja.
uda nam się wygrać następną rundę.
Widzisz, i zabił.
Dobra, ludzie, zginęliśmy, ale była bardzo, ale to bardzo dobra gierka.
Ale dobra, jesteśmy to, top dwa.
Top dwa byliśmy, chyba byłem tam jako trzeci zabójca, no zabiłem sześć osób. Tam było trochę takich spoceńców, co nawalali, nie wiadomo jak, to mogliście zobaczyć pod ostatnią kilka sekund.
No.
A my się widzimy w następnej...
Ty jesteś top trzy zabójca, sześć killi.
A my się, a my się widzimy w następnej rundzie.
Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know.
Pana to. Pa co teraz robię.
Ja mi zginąłem!
Elo. Ich jest dwóch! Ej, wiesz, że golemy się nie postawiły? Wiesz, jakie to jest zdzierstwo?
Właśnie, ludzie, golemy nie postawiliśmy, ponieważ nie zaskru... nie zaskru...
Nie, ja postawiłem golem, ale one zniknęły po prostu. No, golemy się nie zrespiły.
A to przez to były takie bugi, że nie dałeś suba, człowieku.
No co ty robisz, no?
Nie, po prostu, nie, po prostu ten serwer jest do dupy.
Potrzebne, potrzeb, potrzebne są subskrypcje. A ludzie, widzieliście nowego mojego skina?
A właśnie to miało być...
Dobra ludzie, tak więc to był już koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Daj subskrypcję i daj łapkę w górę.
A jeszcze... Chci...
Dawaj Michał, co chcesz powiedzieć?
Ja chciałem jeszcze jedno powiedzieć. Nie bądźcie jak tamten typ, co widzieliście na nagraniu, że pay to win, nie? Ja będę se u góry, a ten magiczną róż, bądź jak on, nie kupujcie takich rzeczy, bo to psucie gry po prostu.
Grajcie normalnie i nie oszukujcie.
I, po, i marnujecie hajs na grę.
Nie oszukujcie, bo to się później wam nie opłaci w życiu. Po co będziecie mieli serwer się, serwer się skończy, no i się pożegnacie.
No, na przykład haki.
Dobra, a więc ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Subskrybujcie, lajkujcie. Do widzenia. Cześć, na razie, pa!
Hello. No ja ci mówię, to jest pay to win. No. Pay to win.